Hej kochani! Pytaliście się, jak mieć darmowego Minecrafta na telefon. Ja mam teraz wersję 1.11.08 i już Wam pokażę, co trzeba do tego zrobić. Więc tak, ja na razie wychodzę, wchodzimy w internet, wpisujemy link, znaczy wchodzimy w opis, w link, który będzie na dole. I jak Wam się pokażę takie coś, to robimy pobierz. Ja już mam pobrane, więc nie będę tu nic pobierać, ale Wy robicie normalnie pobierz. A w sumie Wam pokażę, jak to wygląda. Możecie sobie normalnie za pomocą Chroma, ja już mam to idę. I teraz tutaj trzeba przede wszystkim włączyć nieznane źródła, co robi się tutaj. To sobie... Przepraszam Was bardzo. Trochę mi się tu pogubiło. Tutaj wchodzimy w ustawienia, w zabezpieczenia i tu mamy nieznane źródła. I można je wyłączyć lub włączyć. I musimy mieć je włączone, żeby móc to zainstalować. Wchodzimy, tutaj oczywiście sobie to wyłączam. No i oczywiście, kiedy się już Wam pobierze, to tu powinna być na górze informacja, wchodzicie w nią i tam macie zainstaluj i w ogóle. No potem wchodzicie w Aptoide. Aha, wchodzicie w Aptoide na pulpit i zrobimy szukaj i wpisujemy Minecraft. Tutaj jest pobierz i tu się właśnie Wam zrobi. Ja mam otwórz. A potem Wam się pojawi instalacja, znaczy no, przycisk instalacji i naciskacie instaluj. Do tego jest Wam też potrzebna aplikacja Lucky Patcher. Taka ta żółta jest najlepsza. I tu robimy zainstaluj. Pokażę Wam, jak to się robi, ponieważ ja już odinstalowałam. Więc takie coś Wam się pojawi pierwsze. I muszę też Wam coś pokazać, ponieważ jest na Androidach taka specjalna blokada na to. I tutaj robimy oczywiście instaluj, zjeżdżamy na dół, instalujemy. I po paru sekundach instalowania powinno nam się wyświetlić, znaczy przynajmniej dla Samsungu mi się wyświetla, przepraszam za mój głos, ale prawdopodobnie jestem trochę chora, więc no i takie wam się coś pojawi. Wchodzicie w szczegóły i zainstaluj mimo to niebezpieczne. O, tu reklama jest.
O, widzicie, wyrzuciło mnie. Ale wy sobie tam to instalujecie dalej. Ja to zaraz jeszcze raz zainstaluję, więc zaraz jak to zainstaluję, to do was wrócę. Ok, na początku będzie wam się wczytywały pakiety. O, wchodzicie tutaj w Minecraft zainstalowany. Uruchom łatek, otwórz modyfikowany plik i tutaj robicie sobie apka z usuniętą weryfikacją licencji. Tutaj wchodzicie, przebuduj aplikację i tu wam się będzie przebudowywało to. Dość długo się to może przebudować, ale musicie poczekać, aż to się zakończy. Wrócę do was, jak się to skończy. Ok, teraz nam się pojawi takie coś i musimy poczekać, aż się to załaduje tej szóstki. Tu się będzie teraz nam tworzyć plik APK. Wam się to może dłużej ładować, ponieważ wy będziecie to mieli pierwszy raz, ale ja już będę to miała drugi. Czekamy, aż nam się to zainstaluje. Jak się to zainstaluje, to do was wrócę. Widzicie, mi się to jeszcze instaluje to, ponieważ mam się tam wszystko będzie tam, wiecie, robiło. I tak czekamy, aż to się zrobi. O! I teraz wchodzicie do tutaj i odinstaluj i zainstaluj. I wtedy proszę odinstaluj, zainstaluj i będziecie mieli aplikację. Ja wam to pokażę. Tak. Odinstaluj. Ok. I teraz wam się pokażę takie coś i znowu instaluj robimy. A tu mam sobie to wyczyszczę od razu.
Okej. Jak widzicie, ta aplikacja zrobi się coraz bardziej premium. Żeby mieć pędzel, to trzeba być premium. Ale dobra, mniejsza. No i tutaj nam się instaluje ten Minecraft. Może się nam dość długo instalować. Zależy, ile macie pamięci na telefonie. Ile telefon... Oj, przepraszam teraz bardzo za to, czasami się wymsknie człowiekowi. Ile macie pamięci na telefonie i po prostu jak stary jest wasz telefon. Mój na przykład w tym roku będzie kończył 6 lat, ponieważ mam go po mamie. I teraz właśnie czekamy. A no właśnie, no tak na marginesie mogę wam od razu powiedzieć, jakiej marki mam słuchawki. Więc tak, słuchawki te są marki Mad Dog. Nie wiem, ile kosztowały, ale jeśli się je podepnie do laptopa, to mają światełka LED. Jak się daje na cały głos telefonu i cały głos słuchawek, gdzie jest takie pokrętełko małe przy miejscu z tym, z mikrofonem za tą słuchawką, to tam właśnie będzie tak fajnie wam, jak będziecie słuchać muzyki, tak fajnie będzie dudniło, więc polecam jak najbardziej te słuchawki. O, dobra, zainstalowało się. Robimy sobie gotowe. Wchodzimy do Minecrafta, którego mamy. No, jakby co, to ja teraz nagrywam przez to, że jestem chora teraz. Znaczy dzisiaj jestem chora i musiałam zostać w domu, więc przez to wam nagrywam odcinek. O, i proszę bardzo, i teraz wam się będzie ładował Minecraft. Takie jest ładowanie Minecrafta teraz, tej najnowszej wersji. I czekacie po prostu, aż się to załaduje.
Szczególnie sami słyszycie, <coughs> że jestem chora. I teraz wam się pokażę właśnie takie coś, co się tam w nowej becie. Jak ktoś chce, to może sobie to wszystko, wszystko przetłumaczyć na język polski. Tu są bugi jakieś, są nowe wioski, nowe kształty tych wiosek. I w ogóle są najazdy na wioski, więc całkiem spoko. Robimy sobie kontynuuj. I mamy tutaj BT 1.11.0.8. Uwaga, uwaga, teraz, jeśli ta opinia, znaczy ten filmik był dla Was pomocny, to szczelcie mistrzowską łapeczkę w górę, stawcie subskryber, tak, i może zostawcie jakiś miły komentarz. Co na ten temat uważacie? Jeśli macie jakieś uwagi, jakieś błędy, nie umiecie czegoś zrobić, to proszę pisać w komentarzach, ja Wam to wszystko pokażę. Dobra, to na razie, cześć i pa!